Chcesz się rozwijać? Przyjdź do Medyka. Jest on klubem działającym od 1985 roku. Jest on jednym z pierwszych profesjonalnych klubów kobiecych w Polsce oraz wielokrotnym mistrzem Polski. Dzięki jednemu z naszych sponsorów mamy możliwość trenowania na jednych z lepszych kompleksów boisk i obiektach sportowych. Zapewnia on nam dużo rozrywki oraz regeneracji.
Siema, Kubiak. Mam do ciebie pytanie, dlaczego grasz w Medyku?
Siema. Chcę się rozwijać i Medyk mi na to pozwala, a poza tym jest tutaj świetna atmosfera, więc nic dodać, nic ująć. <laughs>
Okej. Wronka, a jak ze szkołą?
Jest genialna, jest tak przystosowana do moich potrzeb, czyli rano treningi, wieczorem szkoła i jeszcze trenerka patrzy nie tylko na to, co robimy na boisku, ale też patrzy na nasze oceny i to jest fajne, że ona też patrzy na nas.
Kogut, jak tam atmosfera w Medyku?
A atmosfera jest fajna, są sprzeczki, nie jest idealnie, ale na boisku wszyscy się szanujemy.
I jest genialnie.
Jest genialnie.
Bardzo fajne w Medyku jest to, że mamy bardzo dobry kontakt z naszym sztabem szkoleniowym, dzięki czemu nasza praca jest przyjemniejsza.
Dzień dobry.
Że jak trener się nazywa?
Jerzy Siuda.
Jak się trenerowi pracuje z nami?
No, rozkosznie.
Rozkosznie.
Jestem tak zadowolony, że z taką wspaniałą grupą mogę pracować.
To się bardzo cieszymy. Ile lat gra trenerka w Medyku?
Wydaje mi się, że od 2004 roku, ale z małą przerwą na studia około 3 lata.
Dobrze. Czy jest trenerka zadowolona z pracy w Medyku?
Jestem zadowolona, mając takie podopieczne, mam motywację do pracy.
Dobrze, dziękujemy. Jaką trenerka miała reakcję, jak dowiedziała się, że została powołana na kadrę Polski?
Jeżeli widziałyście film Urodzony by grać, to tam jest wszystko opowiedziane. Oczywiście wielka radość, wielkie emocje i nie były wysyłane mailami, tylko dostałam list z Polskiego Związku Piłki Nożnej na kolorowym ksero. To kiedyś w moich czasach kolorowe ksero to było rarytas.
Fajnie.
To specjalnie wam zgasił światło.
No nie. Ile lat trenerka pracuje z młodzieżą?
Od 2004 roku trenuję, pracuję jako Trener. Pracuję jako trener w Medyku Konin. Byłam trenerem reprezentacji Wielkopolski, trenerem kadry Polski w pewnym okresie czasu. No i teraz pracuję z Ekstraligą i z CLJ-ką 17 w Medyku Konin.
Dobrze, dziękujemy. Kogut, jak się czujesz po treningu?
A bardzo dobrze, zmęczona, ale zadowolona.
No to najważniejsze. A co teraz pijesz?
Wodę, zdrowo.
A, to
Medyk wyszkolił wiele kobiecych talentów. Zapraszamy do drużyny Medyczek.